Dlaczego odbył się protest przeciwko uchwale Rady Miasta o y, naliczeniu ustawy śmieciowej?
Myślę, że społeczeństwo zorganizowało się dlatego, że zobaczyło, że Urząd Miasta, Rada Miasta po prostu chce iść okra- okraść z ciężko zarobionych pieniędzy. Dlatego się tutaj spotkali i protestują przeciwko tak drastycznym podwyżkom za wywóz śmieci.
A jak konkretnie te podwyżki wyglądają?
Proponowana przez prezydenta i jego elitę stawka od wody w granicach czterech, między cztery a pięć złotych, byłaby to podwyżka dla ludzi rzędu trzystu do czterystu procent. Środowisko częstochowskie powinno płacić najmniej, jeżeli chodzi o, o opłaty śmieciowe, ponieważ mamy własny, własne wysypisko, za, zainwestowane pieniądze z Unii, kolosalne pieniądze, czterdzieści milionów zainwestowane z Unii. Powinniśmy w ten sposób to wykorzystywać, żeby płacić mniej, a nie więcej. Dlatego ludzie wiedzą, że swoje ciężko zarobione pieniądze nie mogą wydawać bezsensownie. Każda decyzja o wydawaniu pieniędzy musi być przemyślana. Dlatego tak duże zainteresowanie, poparcie społeczeństwa i w proteście było bardzo duże. Dlatego myślę, że władze miasta zorientują się, że jednak nie wolno bezpodstawnie okradać ludzi, bo to jest jawna kradzież naszych ciężko zarobionych pieniędzy przy tak, posta- przy tak postawionej ustawie przez, przez radnych.
Dobrze, dziękuję. Dlaczego dziś odbył się protest przeciwko wprowadzeniu uchwały, yy, uchwały Rady Miasta w sprawie ustawy śmieciowej?
Dzień dobry, Tomasz Jaskóła, reprezentuję Stowarzyszenie Nasz Lisiniec. Zostałem tutaj zaproszony po to między innymi, żeby protestować i zbierać podpisy przeciwko nieracjonalnemu, nieracjonalnej podwyżce cen wywozu śmieci, która powoduje zwyżkę prawie o dwieście, nawet trzysta procent i niesprawiedliwemu wyliczeniu od wody, tak zwanej zużycia wody. Przy tak absurdalnych założeniach po prostu nie możemy się na to zgodzić, bo to godzi po prostu w równość ludzi, a poza tym chyba argumentem najbardziej koronnym jest to, że częstochowianie zapłacili, wy, wyłożyli ogromne pieniądze, to jest kilkanaście milionów złotych na Sobuczynę, czyli składowisko śmieci. Jesteśmy jedną z nielicznych gmin, które posiadają taką, e, wła-, takie własne wysypisko i sortownię śmieci. Zatem po prostu mamy mieć prawo, mamy prawo oczekiwać najtańszych śmieci w Polsce, utrzymania bądź niewielkiego wzrostu przy sortowaniu obecnych cen.
A jak yy, wygląda Państwa propozycja jako Pana Stowarzyszenia Nasz Lisiniec w sprawie śmieci?
No nie mamy innego wyjścia, ponieważ ustawa ogranicza, ogranicza ruchy tak naprawdę również rad miejskich. W związku z tym proponujemy, żeby absolutnie obliczenie było w granicach dziewięciu do dwunastu złotych maksymalnie i była od osoby maksymalnie liczona. Natomiast Oczywiście można konsultować dalej te wszystkie pomysły. Mam nadzieję, że stawka będzie jak najniższa. No i po to się tutaj zebraliśmy.
Widzę, że ma pan podpisy od mieszkańców. Ile udało się do tej pory zebrać podpisów od mieszkańców? I czy tylko Lisiniec, czy jeszcze jakieś inne y, dzielnice?
Każdy może oczywiście zbierać te podpisy. Tutaj zebraliśmy w ciągu niespełna dwóch godzin około stu pięćdziesięciu podpisów, ale udostępniliśmy około stu list jeszcze dodatkowo. Podejrzewamy, że tych podpisów również na Lisińcu, ponieważ wkładamy je do skrzynek, będzie no, co najmniej pięćset albo i więcej. No, mamy nadzieję, że w granicach dwóch, trzech tysięcy podpisów zbierzemy w ciągu niespełna dwóch tygodni.
Będziecie chcieli państwo złożyć to Urzędowi Miasta?
Tak, będziemy czekać również na inne stowarzyszenia i organizacje, żebyśmy razem skumulowali, podejrzewam tak, wszystkie te głosy, żeby one stały się całym takim potężnym głosem mieszkańców Częstochowy.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dlaczego wziął pan udział w proteście przed Urzędem Miasta?
Powód jest prosty. Proponowane przez Urząd Miasta regulacje są przez społeczeństwo nie do zaakceptowania z prostego względu. Cena proponowana przez urząd za, za wywóz i gospodarowanie odpadami kilkukrotnie przekracza dzisiejsze stawki rynkowe, przy czym nie wiadomo, z jakiego powodu to ma wzrosnąć. Jest to dla nas niezrozumiałe. Urząd wykorzystuje niedoskonałość ustawy celem łatania i tak ledwo dyszącego budżetu miasta.
A jak wygląda recykling i jak powinien wyglądać recykling tych odpadów?
W Częstochowie jest bardzo, bardzo słabo z tym. Świadomość społeczna jest niska, chociaż ciągle rośnie, z czego się bardzo cieszę. Sam system zorganizowany jest nieodpowiedzialnie. Nie jesteśmy jakby gotowi na to jako społeczeństwo. Nie ma takiej świadomości, żeby te, te śmieci były sortowane w sposób odpowiedni. Sama instalacja w Częstochowie w przypadku jest to Sobuczyna, jest teoretycznie gotowa na przyjmowanie tych wszystkich odpadów i odpowiedni jej przemiał, z tym, że na dzień dzisiejszy na terenie Sobuczyny sortowanie odbywa się na poziomie około pięciu procent. Jest to skandalicznie nisko i nie do zaakceptowania, zważywszy na to, że sortowane śmieci są oszczędnością i wpływami do budżetu miasta. Nie jest dla mnie zrozumiałe, dlaczego urząd nie dopilnował sprawy, żeby Sobuczyna, krótko mówiąc, zarobiła dla miasta te, te środki.
A z osób, które tutaj protestowały przed urzędem, zauważyłem, że pod względem tutaj śmieci miałeś taką chyba największą wiedzę. Skąd ją zaczerpałeś?
Wiedza z, wynika ta z, z praktycznego podejścia do sprawy. W ubiegłym roku miałem półroczną praktykę w przedsiębiorstwie zajmującym się sortowaniem. To przedsiębiorstwo znajduje się na terenie Holandii. Holandia, jak wiemy, wiedzie prym w, na terenie Europy w odzyskiwaniu odpadów.
W tamtej firmie było proste motto. Każda ilość śmieci, nieważne jakich, będzie przez tą firmę posortowana do, na odpowiednie frakcje. Te frakcje zostaną sprzedane, co przyniesie zysk firmie. To była prywatna firma, ona na tym zarabiała i generowała olbrzymie pieniądze. Tym bardziej jest dla mnie niezrozumiałe postępowanie władz częstochowskich. Jak można dopuścić do takiej sytuacji, gdzie w Częstochowie właściwie cały rynek śmieci jest jednym strumieniem prowadzony na Sobuczynę, więc tych śmieci nie trzeba się starać o ich pozyskanie, tylko one są jakby z automatu wysyłane na Sobuczynę, żeby tak zaniedbać sytuację. No jest to dla mnie niezrozumiałe, dlatego też cieszę się, że spotkaliśmy się z tak dużym pozytywnym odzewem społecznym. Mam nadzieję, że ta sprawa ruszy w końcu i, i mieszkańcy Częstochowy się obudzą, bo jeżeli nie przyciśniemy, brzydko mówiąc, władz częstochowskich, to wprowadzą regulacje, jakie będą chcieli i bazując na naszej ignorancji mieszkańców, będą nas stopniowo coraz bardziej pozbawiać naszych środków, gdzie to powinno być odwrotnie.
Dobrze, dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dlaczego dziś pod Urzędem Miasta odbył się protest przeciwko y, ustawie śmieciowej?
Przed Urzędem Miasta odbył się dzisiaj protest, obywatelski protest mieszkańców Częstochowy przeciwko właśnie tym uchwałom, które do tej pory miasto proponowało. Odbył się on dlatego, że do tej pory były różne właśnie protesty, stanowiska wszelkich grup, wszelkich stowarzyszeń, osób indywidualnych, rad dzielnic. I jakby no można powiedzieć, że one były i tyle. Miasto cały czas brnie do, do swoich jakichś decyzji i jakby głos mieszkańców jest niezauważalny i ignorowany. Dlatego zrobiliśmy ten krok dalej, wyszliśmy na ulicę, byliśmy przed Urzędem Miasta, nie było to mało osób, także to trzeba zaznaczyć, że licznie mieszkańcy odpowiedzieli na nasz apel. I nie wiemy, jaki dokładnie będzie... Znaczy się, tak, wie, wiemy, co będzie dalej, bo w tym momencie, yy, kiedy trwała ta pikieta, miasto, yy, Rada Miasta yy, zmieniła porządek obrad, tak? Miałoby, miała być podejmowana de- decyzja, jednak nie będzie podejmowanej tej decyzji, będzie pierwsze czytanie, zostały, zostały uchwały dotyczące sektoryzacji, yy, ale konkretne decyzje te, na które mieszkańcy czekają i które my oczekujemy, nie zapadną, dopiero one będą na sesji nadzwyczajnej. Miejmy, na, miejmy nadzieję.
Dlaczego Rada Miasta po raz kolejny odwlekła tą decyzję? Po pierwsze, pierw w grudniu mówiono nam, że będzie w styczniu, później w styczniu, że w lutym. Teraz jest koniec lutego, okazuje się, że, że ma być nadzwyczajny, nadzwyczajna sesja w tej sprawie.
Na początku marca.
Dlaczego po raz kolejny odwleczono tą decyzję?
Znaczy tak, dla, dlaczego po raz kolejny, jeżeli chodzi o tą sesję i o tą sytuację, teraz odwleczono tą decyzję dlatego, że no, te, większość projektów uchwał, które y, przygotowali poszczeg- poszczególne kluby radnych, są niezgodne z z obowiązującym prawem, bo one już dotyczą jakby nowelizacji, która jeszcze nie weszła w życie. Natomiast projekty uchwał, które jakby nie potrzebują, znaczy nie odnoszą się do, do tej nowej sytuacji, do nowelizacji, no nie zostały wprowadzone po prostu do, do porządku obrad. Nie wiem, czy z przyczyn, czy Rada nie przegłosowała teraz tego wniosku, czy jakby wcześniej nie zostało to wprowadzone. Także jeżeli o, o, chodzi o tą sytuację, no to można powiedzieć, że z, z przyczyn formalnych ta decyzja nie będzie podjęta. No ale jednak widzimy tą tendencję, tak jak tutaj było wcześniej wspomniane, że od grudnia już to jest głosowane, przesuwane i tak dalej. Jest tu jakby, widzimy, że ktoś tutaj cały czas chce jakiś swój interes zbić na tym, no kosztem mieszkańców niestety, bo my jesteśmy cały czas zdezorientowani, proponuje nam się takie, a nie inne uchwały, więc dlaczego, no cóż, no nie ma może odważnych i odpowiedzialnych osób tutaj w, w naszych władzach, żeby podjąć decyzję w końcu i żebyśmy i my wiedzieli, firmy już, da, już jakby mogły dalej procedować, żebyśmy od pierwszego lipca, żebyśmy od pierwszego lipca zaczęli ten system, a nie, nie skończyli tak, że nie będzie miał kto nam śmieci wywozić, bo jeżeli to będzie tak odwlekane, odwlekane, to pewnie się i tym skończy.
Czy może miasto dostać jakieś kary za takie odwlekanie?
I jak to jest dokładnie z, z punktu, z punktu prawnego, to nie wiem. No, każda gmina miała podjąć decyzję do końca, do końca roku.
No ale już praktycznie wszystkie, wszystkie gminy już praktycznie podjęły i to są, podjęły i to są stawki na poziomie czterech, sześciu, maksymalnie tam ośmiu złotych, a, a tutaj według tej prezydenckiej no to jest czternaście, siedemnaście według różnych wyliczeń.
Tak, tak, i jeszcze więcej. Także dlaczego tak jest? No nie, nie, nie mam zielonego pojęcia. No, nasze miasto jest po prostu tak specyficzne, takie na, mamy władze, że no, chyba po prostu normalnie się nie da, także musimy, musimy się wybijać pewnie ponad, ponad inne miasta, że nie wiem, ciężko, ciężko to tak naprawdę określić, można ten temat rozwlekać, ale po prostu chyba tak w naszym mieście to w tej kadencji funkcjonuje i chyba będzie funkcjonować do końca.
A coś jeszcze planujecie, jeżeli chodzi o tę ustawę śmieciową w najbliższym czasie?
Tak, na pewno, na pewno mamy kilka pomysłów właśnie tutaj, nawet mieszkańcy podczas tego, tego protestu nam, nam zwracali na kilka, na, na kilka pomysłów swoje, swoje uwagi. Także myślę, że na pewno wykorzystamy i to nie jest koniec, jeżeli chodzi o głos mieszkańców w tej sprawie.
Dobrze, dziękuję. Dlaczego po raz kolejny nie udało się uchwalić stawek w sprawie śmieci?
Znaczy, my jako radni wspólnoty byliśmy na stanowisku takim, że y, dzisiaj mogliśmy już w zasadzie uchwalić y, stawki opłat za śmieci w oparciu o naszą propozycję, która na dzień dzisiejszy spełniała wszelkie wymogi prawne i była zgodna z obecnie obowiązującym prawem. Natomiast y, nasz projekt uchwały nie został y, umieszczony w projekcie dzisiejszej sesji. Na nasz wniosek także nie został wprowadzony przez Radę w dniu dzisiejszym. Natomiast jedyny projekt, który dotyczył stawek, czyli projekt Platformy Obywatelskiej, w dniu dzisiejszym decyzją Rady został uznany za pierwsze czytanie I w związku z tym w najbliższych dniach, tygodniach będzie się musiała odbyć sesja Rady Miasta, gdzie takie decyzje zapadną. My ze swojej strony podtrzymujemy naszą propozycję, czyli osiem złotych w przypadku śmieci segregowanych, dziesięć złotych w przypadku śmieci niesegregowanych od osoby.
Jak wygląda ten projekt Platformy?
Projekt Platformy Obywatelskiej na dzień dzisiejszy no, nie jest zgodny z obowiązującym prawem, tak? Ponieważ on zawiera pewne elementy, które dopiero mogą zostać uchwalone w momencie wejścia w życie tych zmian w ustawie. Natomiast zasadnicze stawki, które proponuje Platforma Obywatelska, to jest jedenaście złotych w przypadku śmieci segregowanych, piętnaście w przypadku niesegregowanych.
Czyli te kwoty są wyższe w takim razie.
Czyli te kwoty są stosunkowo wysokie. Ja uważam, że te kwoty powinny być niższe, realne, na realnym poziomie, na przykład takim jak zaproponowane przez nas.
A jak się na te wszystkie projekty zapatruje władza miasta?
Znaczy, no, władza miasta ciągle forsuje y, swoje stawki, bardzo wysokie stawki, no i swoją metodę. Ostatnio mieliśmy po raz kolejny próbę przekonywania i y, upierania się przy metodzie od wody, czyli od metra sześciennego zużytej wody przez pana prezydenta.
Jaka to jest stawka?
Znaczy te stawki są zróżnicowane w zależności od, od ilości osób w gospodarstwie, ale oscylują w, oko, w okolicach pięciu złotych od osoby w przypadku śmieci segregowanych, pięciu złotych od metra sześciennego wody w przypadku śmieci segregowanych.
Dobrze, dziękuję.
Dzięki.